Nie miałem nigdy takiej potrzeby, żeby, żeby grać różne rzeczy, żeby grać wszystko, żeby tam przy ognisku zachwycać, że, że tam jakieś przeboje i tak dalej, czy jakieś takie granie turystyczne. To mnie nigdy nie ciągnęło. Po prostu od samego początku, jak wziąłem gitarę do ręki, to, to w zasadzie to wiedziałem, że, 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 że będę grał tylko to. Zaczęło się dosyć lokalnie, bo zapraszałem zespoły właśnie tutaj okoliczne, co nie znaczy, że nie wiem, że te zespoły są gorsze, bo właśnie też tą imprezą chciałem przełamać taki, taki może też pewien stereotyp, że to, co jest lokalne, to nam się kojarzy, że jest takie gorsze, a wystarczy, że, że ktoś przyjedzie z innego miasta, no to już jest jakimś tak większym artystą. No to, to jest nieprawda, mamy tutaj naprawdę świetne rzeczy i których nie musimy się wstydzić. Ja nie chciałem robić właśnie kolejnego jakiegoś spędu i konkurować, nie wiem, z Rawą Blues chociażby, że, że, że zrobię większą imprezę. No nie, no właśnie to jest, to jest chyba najtrudniejsze pytanie, bo czasami sam się nad tym zastanawiam. To jest pytanie o pewnie jakiś rodzaj wrażliwości. Ja nie wiem, nie wiem dlaczego blues. No to to jest tak, jak można by zapytać o, o parę innych rzeczy.
Gra dla Państwa Jacek Hedberg!